Cześć moi drodzy, cześć moi drodzy.
Dzisiaj mamy chyba niecałą 8 godzinę jeszcze, więc nie ma to jak wstawać o wczesnej porze nawet na wakacjach. Ale dla takich widoków i spacerów to chyba warto.
No, idziemy sobie na jakąś kawkę dzisiaj. Nie będziemy jej pić przed przyczepą kempingową, tylko idziemy sobie do Lazise. To jest miasteczko oddalone od naszego kempingu około 2 km. Idziemy sobie brzegiem Gardy. Ale jak już jesteśmy nad tą Gardą, to już wam pokażę poranek, gdzie jeszcze nie ma ludzi, nie ma turystów na plażach. Plaże są absolutnie puste i takie piękne widoczki. Łódki tylko stoją na bojkach zacumowane, skutery wodne tak w oddali, czyli jakby za tym miejscem ogrodzonym, tutaj za tą strefą ogrodzoną, za kąpieliskiem. I na chwilę obecną wygląda to wszystko tak. Także uważam, że bardzo fajnie. Zobaczcie, woda w Gardzie bardzo czysta. Bardzo czysta, jakiś tam glon się gdzieś tam pojawia, ale przez to, że są kamyczki, no to ona się tu gdzieś tam filtruje. Chociaż jak byłem wczoraj po południu i już była zmącona przez ludzi, tak naprawdę to już taka czysta nie była, nie?
Tak, ale jeszcze jedna informacja to taka, że właśnie tutaj ta plaża jest otwarta do godziny 9 dla ludzi z psami, więc w tych godzinach można sobie przyjść. Tutaj pies może sobie pobiegać, powchodzić do wody, no a później już nie może wchodzić, więc dlatego też korzystamy z plaży wcześniej.
Idziemy wcześniej rano. A tu od razu jak już mam kamerkę z tej strony, to od razu pierwsza linia domków, a tam wcześniej była pierwsza linia stanowisk kempingowych. Tutaj bezpośrednio właśnie na naszym kempingu. No dobra, żeby nie przedłużać, my idziemy dalej. Odzywamy się z Lazise. No to jeszcze, jeszcze robię, jeszcze, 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 jeszcze i by było idealnie. 2,5 km niecałe od kempingu i jesteśmy już tu przy bramie wejściowej do Lazise. Także,
Więc idziemy zobaczyć, co się kryje za murami.
no, adepta, który wprowadza nas, wygląda dokładnie tak.
Przepięknie, po prostu jest cudownie, ale robi się już tak gorąco, że ja już czuję, że powinnam gdzieś usiąść w cieniu.
No, weszliśmy troszeczkę głębiej teraz w taką małą marinkę miejską.
Trochę fotek porobiliśmy. A jak się podoba?
Pięknie, cudnie, urokliwie.
Knajpki właśnie wszystkie się otwierają w tym momencie, więc za chwilę sobie idziemy
To dobrze, że się otwierają, bo już myśleliśmy, że w poniedziałki być może mają zamknięte po niedzieli jako dzień wolny, ale nie, wszystko rusza do życia, więc super.
Idziemy na kawkę. Co skręcimy w jakąś uliczkę czy w jakiś deptak, to normalnie widoczki są coraz piękniejsze. Przyznajcie sami. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się takie włoskie klimaty podobają. Promenada nam przypomina promenadę w Alicante. Też bardzo podobna. Mamy po spacerku, jesteśmy w Cappuccino Bar. Zamówiliśmy sobie po co? Po cappuccino.
Nie latę, ja mam latę.
A po latę w końcu?
Wszyscy mamy latę.
Aha, dobra. Czyli wzięliśmy latę i croissancik do tego.
I croissant.
Te są z wanilią, te dwa są z wanilią, ten jest z czekoladą, a ten jest z marmoladą. Także czekamy na kawkę jeszcze. Tak nam się fajnie siedzi. Ten widoczek mamy przepiękny nad Gardę tu. Wypiliśmy kawkę, no i przyszła pora śniadaniowa. No i czas spróbować włoskiego śniadania.
O, popatrzcie, tą samą kupiłam z tej Modeny.
I teraz tak, Asia, co zamówiłaś?
La bruschetta Parma.
Ja parma, ja mam takie bruschettę fantazji, Iza
Ja mam LaZiSe.
LaZiSe, okej.
Tak. Nie, nie.
Tak, tak. Dobra, nieważne, jakieś la. A Tomek, ty masz co?
LaZiSe to miejsce.
Ty masz typowego tosta takiego włoskiego, tak? Super, super. No to co? My tu sobie zajadamy, bo naprawdę fajnie to wygląda i pięknie pachnie. Oliwy mamy podane i słuchajcie, lecimy dalej. Po śniadaniu udaliśmy się w takie mega urokliwe uliczki. Dziewczyny gdzieś tam z przodu stanęły, mierzą okulary. Mnóstwo takich restauracyjek, słuchajcie, w różnych miejscach. No jak tam? Wymierzyłyście?
Dorwałyśmy się do torebek.
A do torebek, ja myślałem, że do okularków.
Tak, właśnie musimy Nie, też, ale...
No i tak to wygląda. Chcę przyjść wieczór jeszcze, słuchajcie, bo wieczór to naprawdę musi być pięknie, ale już taką namiastkę wam daję. I co uliczka, to czymś nowym zaskakuje. No i taki klimacik tutaj sobie mamy. Tomek na wprost. I tu dochodzimy do tego forciku, od którego żeśmy praktycznie zaczynali zwiedzać miasto. Tylko rano było puściutko, a teraz mamy już godzinę, zobaczcie, 10:52. 10:52 i już robi się coraz bardziej tłoczno. Ciekawe, co będzie wieczorem. A nie mówiłem wam jeszcze, bo za tą kawę, za to śniadanko, czyli za 4 kawki, 4 croissanty i tak naprawdę 4 porcje śniadaniowe zapłaciliśmy 51 euro. Czyli powiem, że mega przyzwoite ceny. Mega. Co myślicie, aby apartament mieć w takim miejscu?
Z przesmykiem na morze. Znaczy na morze, nad jezioro. Ale to jezioro Garda faktycznie wygląda tak, jak mówiliśmy nawet z Tomkiem na śniadaniu, że jak się patrzymy, to tak jakbyśmy widzieli naprzeciwko wysepki nad Adriatykiem, więc dlatego powiedziałem morze.
Zamieszanie totalne, po prostu po całym dniu wygłupów na basenach i po wyjeździe na zakupy i tak dalej, to już sami nie wiemy, co mamy jeszcze jeść, co mamy robić i co mamy wykombinować. No ale tu szef kuchni dla młodszej części naszej ekipy co robi?
Burgery.
Razem ze mną.
Tu drugi kucharz, którzy wepchnęli nam się tutaj po prostu na moje miejsce robocze i zaanektowali to wszystko dla siebie. Madzia, a ty co robisz?
A pokaż, jaka Madzia jest czerwona.
Nic. Madzia się opaliła najbardziej ze wszystkich.
Patrz, jakie ma nogi. Patrzcie, jakie ma nogi.
Tak.
Prosto wieje.
Ale będą bolały dzisiaj.
Nie, Madzia jest po prostu słońcolubna i dała czadu najbardziej ze wszystkich, jak chodzi o słońce. Tomek, co ty robisz?
Nie wiem, znajdę sobie zaraz jakieś zajęcie.
<laughs>
Symuluję pracę, bo miał sprzątać.
Tak. Udaję, że coś robię, sprawdzę, czy się na przykład hulajnoga ładuje.
Ogarnij sprzęt.
<laughs> Mario, co ty robisz?
Ja otwierałem Prosecco, a ty piję sobie piweczkę teraz.
Tak? A czemu ja nie mam prosecco?
Bo na razie oddałem butelkę Madzi. A Madzia była odpowiedzialna za bar.
Madzia, byłaś odpowiedzialna za bar?
To się na pewno nie
Aha.
A jeszcze nie wiedziała o tym.
wydarzyło.
No właśnie. Jeszcze mi tu kogoś brakuje.
A gdzie jest jakaś ta drewniana
Jeszcze się Oskar gdzieś...
Ale
Pojechał po fryty.
albo niedrewniana?
Oskar pojechał po frytki do restauracji.
A, czyli mamy za mało jedzenia.
Tak, mamy za mało jedzenia. Nie, no Oskar wszystkiego nie je, no to ten. Pojechał po frytki.
Czyli Oskar po frytki, dobra. A my zrobiłyśmy zakupy w Lidlu i tak szczerze powiedziawszy, to te ceny w Lidlu takie, no też chyba przyzwoite były, nie?
Oskar z problemami siebie nie lubi.
Znaczy ja bym powiedział, że umiarkowane, bo kupiliśmy bardzo dużo rzeczy, uważam. Bo i takich włoskich serów, i oliwki, i jakieś tam rybki, i coś tam.
I wino, i oliwę,
I wino, i oliwki, i wody mineralne, i właśnie ten Prosecco, burgery, no dużo, bazylię, cebulę,
i te burgery. No, o. Taką piękną i rukolę, i parmeńską, i
boczek.
I całego arbuza.
grana padano, i szynkę parmeńską.
Kroić też drugą, bo to w sumie jednego.
I arbuza i za wszystko 63 euro.
No nie wiem, zobaczymy.
Mortadele.
Tak.
63 euro za wszystko, także przystępne ceny.
Także ceny takie dosyć, dosyć fajne.
Znaczy ja bym powiedział w ogóle, że to tu nad Gardą, zarówno w restauracjach, czy właśnie w sklepach, to powiem wam, że naprawdę ceny są sztos.
Przyzwoite, nie?
Przyzwoite, no.
Chyba że na kempingu.
Węgry były droższe.
Chyba że na kempingu mówię, to są wygórowane.
No na kempingu tak, ale to zawsze tak jest, że kemping ma wyższe ceny.
Dobre wino za 10,50.
Dobra, ale 1/8 arbuza w ciepłym kraju za 4 euro, no to...
A to tu żeśmy za całego nie wiem ile mogli zapłacić, ale...
Chyba było 4 euro, ale za ile za arbuza?
Co? 4 coś z hakiem delikatnym za arbuza.
No to dużo drożej jak u nas za arbuza.
No.
Za całego arbuza.
Czekaj, masz paragon, zobacz.
Nie, nie brałem.
Paragon jest w samochodzie.
A nie, jest w samochodzie paragon, faktycznie.
No wina.
No.
Dobra, za chwilę wyciągnę, to jeszcze pokażę wam.
Oj, nie kupiliśmy w końcu tego limoncello.
Ja wyciągnąłem arbuz. Nie.
No nie kupiliśmy, ale...
Pojechałyśmy po limoncello. Może wiedzą, które najlepsze.
To i właśnie, jak macie limoncello do polecenia, które warto kupić, to bardzo proszę dajcie znać w komentarzu.
Czuję, jak jest arbuz.
Mamy paragon. Nie wiem, kto jest ten.
Szukaj Anguria.
Anguria?
Tak. Pierwsza ten.
Anguria. Anguria, Anguria. Prosecco 4,29.
Anguria jest.
No, to za całego 4,29. Czyli 60, nie. Tak, 4, no dobrze.
Nie, tu masz.
Ale 4,29 masz za wszystko i 0,69 euro za kilogram.
I mają tylko 4% VAT-u na owoce.
VAT-u na owoce.
18 jest na co?
Gdzie masz 18? To jest 10.
Na
My mamy 23 na
Gdzie 10?
10, no to 10 mają na szynki, widzę, popatrzcie się.
I mineralne tego napoje mają 22%. A reszta wszystko jest 4 i 40.
Ale pomimo tego, że 22%, to zobacz, jaka tania ta mineralna.
Tak, 80 groszy polskich.
No.
Także można to było jeździć.
Za sztukę?
Tak to...
80 groszy za sztukę.
Tak, za mineralkę, no.
Tak, tak. Dobra, no to co?
No i pokazuję, jak tam robią.
No to teraz ja bym sobie zrobiła chyba coś do picia, bo nikt mnie nie chce obsłużyć. No i pokażcie, jak to wygląda.
No jeszcze nie złożyliśmy.
Tylko nie zamykajcie tam.
A bułki macie upieczone?
Nie, nie robiliśmy. Robimy po...
Takie trochę tłuste jest.
bardziej chamski fast food.
Ale to czemu nie odpalicie sobie tego opiekacza i nie upieczycie tych bułek?
Dobra, też.
Patrz, jacy głodni mają gdzieś po prostu.
Ekologia tu jest, nie można tyle prądu używać do jednego jedzenia. Nie przesadzaj.
Co za rodzina, nie da się tu nic wypić, nie da się tu nic zjeść.
Najpierw trzeba sfotografować wszystko po kolei.
<laughs>
Jak w SpongeBobie.
A nie dajecie żadnego sosu sobie?
Jest ketchup i barbecue w środku.
No to jeszcze talerzyków wam trzeba. No i co? I możemy im życzyć smacznego. Jestem ciekawa, żeby któryś z was ugryzł to i powiedział, czy pyszne mięsko.
Bardzo spoko.
No to Filip, dawaj.
A czwarty nie wiem dla kogo.
No co będzie na dokładkę?
No to co? No to smacznego, a teraz my się zabierzemy za robienie naszego jedzonka jakiegoś. Jeszcze nie wiem.
Oni już mają?
Tak, oni już mają.
A to nie dla wszystkich?
No nie.
Ale chcesz, to jeden został.
Ja byłem przekonany, że każdy dostanie hamburger.
Tu masz Ale jest jeden dodatkowy, a oni sałatki jedzą.
No to czekam dalej.
A ile bułek kupiłeś?
8.
8? Bo my jest na 6, tak?
No dobra, słuchajcie, kuchnia Oskara i... Boże, Oskara, Filipa i Huberta serwowała burgery. Były podobno bardzo dobre, nie podzieli się nic, nie? Nic, Tomek, nie podzieli się, nie? Ale nie, jadłeś?
Oczywiście.
Kurde, to ty się zapałeś. A kuchnia Izy i Jasi, czekaj, serwuje coś takiego. Normalnie po włoskiemu. Po włoskiemu. Kurde, pomidory, oliwy, te sprawy.
Tu jeszcze na wierzch ci oliwą możemy polać.
Dobrze, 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 proszę bardzo.
Iza.
A gdzie mam rybki w środku mam?
Nie ma.
Kupię takie rybki jeszcze specjalne. O, pięknie. Słuchajcie, smakuje niesamowicie na pewno. Albo będzie smakować.
Ale nie będę tego próbował.
A serki to takie też? No.
Chcesz rukolę na wierzch jeszcze?
No jedną, tak dla ten. Jedną, jedną. No dobra. Madzia, ty chcesz takiego? Patrzcie.
Tak, zamówiłam sobie.
Tak?
Tak. Aha, to nie.
To moje.
Jaka świnia!
Ale mogę ci oddać. Mogę ci oddać.
Nie, bo Madzia ma z gorgonzolą.
Aha, Madzia ma z gorgonzolą.
Tak, Madzia jest nasza drużyna.
Aha, dobra. To my z sianem mamy bez gorgonzoli, tak? Teraz opiniami się dzielimy. Jak tam?
Nie dałam jeszcze rady spróbować.
No to dajesz, dajesz. Tomek?
Jeszcze nie mam jednego składnika.
Poczekaj, bo dzisiaj Aśka testuje ocet balsamiczny, który ja uwielbiam.
Dawaj.
Z czekoladą.
To krem czekoladowy?
Tak.
Tak wygląda.
Tomek, dobra, Tomek, dopuszczam cię już, bo widzisz.
Spróbowałem, jest wyśmienity.
Dobra. Asiulka, przełknęłaś już?
Przełknęłaś już?
Mhm.
Jak kuchnia Maria? Dobrze przygotowała?
Ten pan w tej restauracji zrobił wyśmienite, ale nasze jest po prostu o jeden level wyżej.
<laughs> Madzia, próbowałaś już, czy jeszcze nie?
Ale mu dziękuję za to, że po prostu...
Zainspirował.
Tak. Mogłam się nauczyć czegoś nowego.
No dobra. No to słuchajcie, smacznego. Zajadamy. <laughs>
<laughs> Już on montuje.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest tak bardzo gorąco, słuchajcie, że siedzimy tutaj już po kaweczce i robimy co możemy. Zawieszamy sobie tu jakieś ręczniki, żeby trochę ochronić się jeszcze od słońca. Coś nam się tutaj nasza konstrukcja zepsuła, bo ja to inaczej zawiesiłam, chyba ktoś poprawiał i średnio mu poszło. Ale słuchajcie, chodzi o to, żebyśmy tutaj na tym stole mieli troszeczkę cienia więcej, bo Zrobiliśmy sobie śniadanko. Dzisiaj będzie tak po włosku, trochę szwedzki stół. Do tego robimy jeszcze właśnie tostowany chlebuś, bo kupiłyśmy go wczoraj i troszkę nam ten chlebuś już się tak, no tak troszkę się zrobił suchawy, więc dzisiaj będzie tak. I zaczynamy dzień jak co dzień na urlopie, nie? My wołamy resztę i zasiadamy do śniadania, a później się zastanawiamy, co będziemy robić, bo takie upały są naprawdę na dziś i na jutro zapowiedziane, że nam tu jest...
Rubi, bo ten... Ale ja tylko chcę przypomnieć, że jak padał deszcz, to mówisz, ale leje, cały czas taka pogoda leje, teraz troszkę upałów, ale są upały, rany boskie.
Nie powiedziałam, że rany boskie, tylko że się zastanawiamy, co robić, jak wykorzystać ten dzień.
Jeszcze trzeba psy ubrać.
Polakowi nie dogodzi. <laughs> Nie no, słuchajcie, no, idziemy, chyba będziemy sobie siedzieć tu, gwarzyć i będziemy sobie chodzić na basenik. Tak na chwilę, przekąpać się i z powrotem. A kroki biją, bo tu duży kemping to ten.
Dobra. Tak, tak. Mario Challenge robi ile kroków, nawet łazienkę sobie tam gdzieś z tyłu wybrał, żeby dalej chodzić, tak.
Wybieram najdalszą.
No to co, ja zapraszam na śniadanie.
A po śniadaniu i po kawce czas na arbuzika. Podane jak kurde w knajpce będzie.
No, pokazywał Mario zdjęcia, to wiesz. Robię co mogę z tego, co mam. Proszę.
No dobra, dziękujemy. Wczoraj taki przypadek był, że poszły dwie hulajnogi.
Patrzmy sobie.
Poszły sobie i wróciły jedna z przebitą dętką tylną, druga z przebitą dętką przednią.
<laughs> Wrócą zaraz. Czyli mamy jeden komplet.
Mamy jeden komplet, ale nie, dzisiaj rano żeśmy się wybrali od razu tutaj do 30 km do miasteczka i kupiliśmy, pokażę wam, kupiliśmy dętkę od razu. O, Tomek kupił sobie dętkę. Kupił sobie takie cudo, gdzie może wrzucić ten taki specjalny płyn, który uszczelni tą jego dętkę, żeby nie montować wcześniejszą. Jak się uda, no to zostanie, jak nie, no to będziemy wymieniać. A my żeśmy kupili koło, tylko już bezdętkowe w tym momencie, bo już Hubert mówi, że ma dość,
To jest
Ręce mu opadły.
dość.
czwarta przebita opona w tej hulajnodze w ciągu 2 lat, także bezdętkowe teraz będę testował.
No i będzie gotował to koło podobno, bo...
A ja też sobie coś kupiłam, chciałam pokazać.
Co sobie kupiłaś?
Takie coś.
Dlaczego taki biskupi kolor?
Bo już miałam zawsze te zielone, to teraz sobie kupiłam. I zakupiłam nam coś.
O ja cię.
No.
Ale po co nam?
O!
No jak to? Pójdziemy na basenik, będziemy się w wodzie trzymać.
Temperaturka, żeby była jasność, 31,5 stopnia i tak się trzyma. Dzisiaj padła decyzja, że nie idziemy na baseny.
Cieniu.
Siedzimy sobie, tak, to jest w cieniu. Nie idziemy na baseny, bo każdy już jest tak przypalony, że szok, ale wieczór się chcemy wybrać do Werony, tak?
A jutro jest dopiero najgorsze.
Tak, a jeszcze chciałam powiedzieć, że na wjeździe na kemping spotkaliśmy 3 zestawy, które właśnie przyjechały z Polski, także pozdrawiamy serdecznie.
Tak, Kraków pozdrawiamy, bo głównie chyba tam Kraków był. Kraków pozdrawiamy.
I coś tam jeszcze mieliśmy mówić, ale nie wiem co. A wiem co. Tu jest tak, że od 12 do godziny 15 jest siesta. Od 13, tak? Do 15 jest siesta, czyli poprawka. I samochód musieliśmy zostawić przed kempingiem na parkingu i przyjść na nogach, a tak naprawdę, żebyście wiedzieli, to parking jest za naszą przyczepą, bo tu jesteśmy ostatnią parcelą i trzeba było iść tak, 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 tak i kroków wyszło 2000. Także gdzie tu się nie ruszę, to od razu mam 2000, także 5 takich rundek i mam ten wykorzystany limit dzienny kroków, także ten.
Wykorzystamy. Po prostu jak gdzieś dojdzie, to siada tam i czeka do następnego dnia, się limit odnowi.
Tak, aż się zegarek mi zresetuje i tak dalej. 10 tysięcy kroków wystarczy, w zupełności. Dobra, i co Iska? Iska, robimy kawę?
Nie. Nie, my idziemy.
Aha, wyjdziecie znowu do tego lazaretu, tak?
Bo my nie mamy limitu kroków.
Słuchajcie, bo LaZiSe nam się słabo pamięta, ale lazaret nam wszedł dobrze i mówimy lazaret.
Przechrzciliśmy.
Także miasto jest przechrzczone. Madzia, też idziesz z dziewczynami?
Chyba tak.
Chyba tak. Ty też idziesz?
Też nie ma limitu kroków.
To dobrze. No a chłopaki się biorą za hulajnogi.
Mamy tu mechaników trzech.
Nie, będzie tylko dwóch.
No dwóch. Dwóch. Ja będę nagrywał, jak wam będzie szło dobrze.
Oskar idzie?
To może być ciekawe.
A nie wiem.
Bo Oskar ma klucze.
Imbusowe.
No.
Trzeba się spytać Oskarka, bo Filip się szykuje na Nike'a.
No dobra, do później. Muszę coś napić, bo mi normalnie ten. W ogóle to złapałem ten, gardło mnie boli. Dobrze, że Asiula miała ten, jakieś tam tabletki do ssania.
Niebieskie.
A prawda, niebieskie? Nie, ja niebieskich nie potrzebuję. A twój mąż już tak?
Nie wiem, do ssania niebieskie.
Tomek, patrz, nic nie gadaj, że ci się oberwał.
Nie, gość próbuje odwrócić uwagę od siebie.
No.
Chodzi
Rykoszetem.
Ale dobrze mi idzie.
o to, że żona stwierdziła, że są ci potrzebne, dlatego ci podrzuciła.
<laughs> Nie, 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 nie. Mi nie są potrzebne.
To ty tak twierdzisz, bo nie wiesz o tym, że je dostałeś i myślisz, że wszystko jest okej.
Nie, nie. <laughs> Okej. No dobra. No i widzicie, tak jest na wesoło, całymi dniami tak jest.
Can't find a time where I can tell ya.
Jedna hulajnoga wyrozkręcana. Tam macie w pojemniku szereg elementów. Pytanie, czy Tomek wszystko się znajdzie w swoim <laughs> miejscu, nie?
Starczy części na trzecią.
Ale widzę, że już ten, żeście dętkę wymienili, nie?
Udało się.
Dobra, i widzę, że napompowane
Ty czekaj, bo tam coś zrzuciłeś.
łożysko. Jakieś, albo jakiś trzpień taki. Tulejk. Ale chyba łatwo nie jest, nie? Bo robicie już chyba z półtorej godziny albo lepiej.
Powiem ci, że namęczyliśmy się strasznie. Nie gadaj.
No, spokojnie. Spokojnie tyle. Od wpół do drugiej, a jest czwarta, nie? Pół do trzeciej. No, a jeszcze jedna tu do złożenia, a ta będzie gorsza, bo to koło jest kołem z napędem akurat nie. Także będzie jeszcze więcej roboty. Jest godzina 19:40, czyli od 14:30. Od 14:30 czy od 15:30, bo nie wiem. Od 14:30 trwa serwis i właśnie druga hulajnoga Otrzymuje życie, czyli opona zmieniona. Opona zmieniona. Tamta się już ładuje gdzieś, o tu. Tu także będzie mieć ten skompletowane hulajnogi już. No a my sobie siedzimy dzisiaj, jest, słuchajcie, taka duchota, że praktycznie mieliśmy jechać do Werony, ale niestety <laughs> nie pojechaliśmy.
No. Możesz pokazać, co zrobiłeś.
No coś tu mu tu depłem.
No co?
Jest obecnie placek.
Wiem.
Mieliśmy jechać do Werony, ale przestawiliśmy na jutro, bo dzisiaj po prostu się nawet nie da. Nawet żeśmy na basenach nie byli, ale zaraz idziemy nad Gardę zaraz właśnie.
Idziemy pływać do Gardy zaraz.
Za to my byłyśmy na shoppingu.
Tak, właśnie
I Mario nie chce oddać 200 euro.
i z karty poleciało.
I Maria nie chce oddać 200 euro.
Jak 200 euro? Ja odrobię.
Ale
Mogę wam kampera posprzątać.
rośnie ci procent.
O kurde.
Ja bym się zaczynała bać.
To mogę sprzątać już dzisiaj. Zrobimy saluta, no.
Ubi.
Rubi.
No, 3, 4, salut.
Jeszcze raz.
Forgarda.
Bo po takim mocnym to może być ostatni.
My doszliśmy już nad Gardę. Zobaczcie, jest 20:50. Jeszcze tyle ludzi. Ale to z racji tego, że naprawdę dzisiaj było tak gorąco, że nie szło po prostu wyjść w ciągu dnia. No, a mimo to, że jesteśmy w czerwcu, pamiętajcie. No jesteśmy w tym momencie już nad brzegiem jeziora i idziemy się właśnie przekąpać. Ładny zachodzik. W zasadzie już po nawet. O, pieski już szczęśliwe. Słuchajcie, dogrywamy kolejne ekopunkty. Czy pierwsze, pamiętacie, było 15, a dzisiaj jest 4 i 46. Czyli 50, mamy 65 ekopunktów.
For a while, the words just wanna come out. I'm too afraid to be rejected. It's so expected. Feel like I'm out of my mind, but I know I can't deny you. I am so alienated. Sitting on planet X. Ooh, I'm becoming the person I've hated.